Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście i zagramy w Outlast. Tylko najpierw muszę zainstalować. Co chcesz mnie tu łapą wziąć, ty łajzo myta? Spadaj stąd.
I ten koleś mnie goni.
Ta. Ja nie wiem, ja pod łóżko wszedłem.
Mariusz, spadaj.
A jest! Widzę tego kolesia.
Przywalił mi, ty ja nie wiem, co mam robić.
Matko boska.
Ja nie wiem, ja się spierdzieliłem.
Ty, co tu trzeba zrobić, bo zabił mnie, no.
Ta.
No ja nie wiem, co mam zrobić tutaj w tej misji.
Poczekaj, bo ja jestem pod łóżkiem. Bo coś trzeba, jakąś kartę, żeby do, do windy pójść.
Ale skąd tą kartę?
No właśnie, nie wiem.
Maniek, wyłaź.
Ty, gdzie ja jestem?
Przy wózku jesteś?
Ty, grubo, gdzieś w ogóle weszłem.
Gdzie jesteś?
Co?
Dobra, ja chyba wychodzę.
Czekaj!
O, drugi zawór, ale grubo.
O Boże. Chodź. Jo, przyszedł tu. A nie, to drugi ko...
Gdzie jest
A nie, to jest ten... A nie, to jest ten sam, bo dupę ma widać. Ty, co on zrobił? Bronczek jesteś? Ej! Bronczek! Żyjesz?
A, wiedziałem, że gruby przyjdzie.
Adam, jesteś?
Ja jestem.
Ej, Bronczka chyba porwało, ty.
Ty, u mnie jest gruby. Gruby idzie do szafki. Gruby, spadaj ode mnie.
Miki, co zrobiłeś?
Masz.
Nie wiem, myślałem, cię porwał.
Jaki luj, wyrwał mnie.
Bałem się.
Matko bosko, urwał mi rękę, nogę, mózg na ścianie.
Nie wiem, Bronczek, ja nie mam pojęcia. Ja biegam cały czas.
Znalazł się?
Ja pierdzielę, na serio do kibla poszedłem? Nie wiem, zamknę się w tym kiblu.
Idzie gruby Maniek. Matko kochana.
Dobra, walić to nie chodzi.
Miki, co zrobiłeś?
Nie wiem, jestem pod łóżkiem znowu.
Pod którym łóżkiem?
Nie wiem. Nie wiem sam, gdzie ja jestem. To jest pogmatwane trochę.
A powiem ci szczerze, że głupie. Dwa zawory zakręciłem i nadal nic. To co mam zrobić dalej, jak dwa zawory zakręciłem?
Do wody skoczyć tam.
Do wody tam.
Znaczy tam teraz nie będzie wody, nie?
Ale jest nadal woda właśnie.
No to może nie zakręciłem dwóch zaworów.
No obydwa zakręciłem.
No kłamiesz.
Ten po prawej i ten po lewej wcześniej.
Ej, gdzie mamy iść?
Nie no, znalazł mnie, no znowu. Ja pierdzielę, ja nie rozumiem tej gry.
Jak on cię znalazł?
No przyszedł tutaj.
Ale gdzie mamy iść?
Przywalił mi już dwa razy.
Ej.
No nie rozumiem tej gry, Miki.
O, on idzie. Dobra, niech mnie zabije, jak się od nowa. Chodź. No, jeszcze raz mnie walni.
Teraz mam dopiero zapisywanie tym.
Chyba mi głowę odciął.
Naprawdę? Zejdź po drabinie na niższy poziom. Naprawdę, czyli... Kurde, jaki żal. Teraz dopiero zakręciłem drugi zawój.
Ej. Ja mam gdzieś savinga w ogóle gdzieś indziej.
Co?
Ja mam zapisane tam, gdzie szybu zeszłem.
Savinga. Saving to jest dobre. Dobre określenie savinga.
A może tu trzeba coś zrobić?
Idziemy kanałami, prawie jak Tadzio Norek. Oluju, grubas. Cześć, Maniek.
Miki, ty wiesz, co tu trzeba zrobić, czy nie?
No trzeba coś pewnie z windą, tylko...
Łoluju.
Piszę, że coś potrzeba do windy, jakiegoś klucza. Nie wiem, wejdę pod łóżko, pomyślę. Bo tu masz windę, nie? A jeszcze inaczej.
O kurwa.
Jak ja widzę, że on cały czas jest na tym korytarzu.
Ło gruby ty chuju. Spadaj.
Hmm. Tu jest tylko przejście. Tym, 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 wiesz. Tunelu.
Mi się wydaje, że my źle poszliśmy przez ten kanał.
I kanał.
No przez tę wentylację. Koło tej windy.
Ale to tylko wszedłeś na drugą stronę, to ci nic nie dało, bo tu i tak kółko zatoczyłeś, wiesz?
<laughs> Grubo.
No bo my koło tej windy, tam do windy ja wszedłem, pokazał, że jakiś klucz trzeba mieć.
No.
To ja pobiegłem przez, ten, przez tą wentylację wtedy.
No ja też.
No i wpieprzyliśmy się tu. I do gówno, bo ten koleś tu cały czas chodzi.
Ale żeby się tam tej windy wydostać, no tak z tego wentylatora skoczysz, to masz takie drzwi do, do przesunięcia.
Gdzie?
Schodzimy na dół.
No takie te.
Jak on cały czas tu biega, jak nie mam nic, nie mogę nic zrobić.
Ta.
To gdzie ty teraz jesteś wtedy?
Boże święty. Ile ta...
Przy windzie pod łóżkiem.
Przy windzie?
Ile ta drabina będzie miała?
Pod łóżkiem.
Ile... O Jezu, jakie gluty wiszą. Ja pierdolę.
Powiedz mi, jak to przejść?
A gdzie tu są jakieś drzwi do przesunięcia?
No jak z tego szybu zeskoczyłeś, i masz taką szafkę przy drzwiach, nie?
Ale ciemno, ja pierdolę.
Dobra, on mnie zabił, ty.
Ty jaka...
Ale takie, takie kraty drzwi?
No i tam masz taką szafę do przesunięcia, no.
Jaki zombiak.
No, no i tam się wbiłeś i tam jest łóżko, tak?
No i przesunąłem i tam było, wiesz.
A on przyszedł do ciebie, czy nie?
Nie.
Ale ciemno w tych kanałach. Ciekawe jak Tadzio Norek sobie żyje na tym.
No nie.
Ty, bo do mnie, do mnie on przyszedł.
Gdzie? On u mnie cały czas tam siedzi w tamtej sali gdzieś.
To weź wyjdź. Weź wyjdź przez te drzwi, co wszedłeś, te do, do przesunięcia, nie?
No.
Weź wyjdź przez te drzwi i idź w prawo.
No poszedłem.
No i idź kawałek dalej.
No i no tak, on tam chodzi, no.
Ty, tam na górze ktoś jest.
Jak on za mną biegł.
Ale ja nie wiem, co trzeba zrobić.
Ty, ale tam na górze ktoś jest.
<laughs> Adam tam.
Ty, to może trzeba się cofnąć tam, skąd my wybiegliśmy teraz.
Ale skąd my przybiegliśmy?
No nie, nie z tej strony, Jezus Maria. Nie z tej strony, co jest ta krata, co te drzwi otworzyliśmy teraz, tylko jestem z tej drugiej. Ja leżę pod tym łóżkiem koło windy.
No ja też. Ale jak ty mówisz? Przecież tam nie można nigdzie wejść nigdzie.
Gdzie?
No. Jesteś pod tym łóżkiem, tak?
Boże jedyny.
Pod, pod koło windy.
No.
No i gdzie ty chcesz iść?
Admin block.
Na lewo.
Ja się boję tam na lewo iść.
No my stamtąd przybiegliśmy.
Zapisywanie, dobrze jest, saving.
Wio?
No.
Jak on tam będzie?
Nie wiem, no się pozabija, ty.
No ale co to znaczy, tam pójdziemy?
No po kartę.
A gdzie ona jest?
Nie wiem.
No to jak znajdziesz, to powiedz.
Ja <laughs> nie idę pierwszy.
Ty, tam ktoś idzie. Ty, jako muzułmańskie rytmy. Kto to śpiewa? Jakieś sącze, sącze? Ja pierdzielę. A tak...
Bronczek, ja się cykam. Poszedłeś?
A serialnie ta gra to naprawdę ryje banie niekiedy, powiem ci.
Ja idę.
Ale i co?
No dobra, no i co on teraz robi? Dobra, idziemy dalej. Te drzwi. O, można otworzyć te drzwi. O, tu ktoś jest.
Tu się nic nie da zrobić, tu jest zamkłe.
Ja podejrzewam, że trzeba go zabić.
On do mnie coś mówi.
Co?
Ja podejrzewam, że trzeba go zabić.
Jak?
Tu jest pytanie.
Dobra, i tak nie wiem, co ty do mnie mówisz. Spadam na dół. Liczę, że mnie tu nikt nie zabije, jak spadnę na dół.
Dobra, nie wiem, też idę. Się będę nudzić.
Zapisywanie, a to saving. To chyba można kończyć tego let's playa. <laughs> Nie no, grubo, dobra.
Ja, tu pozamykane jest wszystko.
Malewart, femalewart? O co chodzi? Po angielsku, ty. Jakiś ty słownik muszę angielskiego jebnąć na grę w tą grę w ogóle. Na grę w tą grę. Grubo, ty. Dobra. Kolejne straszenie w następnym odcinku. Bo chłopaki się za bardzo cykają.
Ja nie, ja nie rozumiem tej gry, ja się za bardzo chyba tego boję, żeby tutaj...
<laughs> Grubo. Fajna gra, ale ryje banie. No. Miło się gra.